Cześć, siemanko, z tej strony Kakao, a to jest odcinek, jakby no to jest drugi odcinek, ale po takiej przerwie, ale no tamten musiałem usunąć, bo po prostu nie wiem, coś mi tam nie pasowało, komentarze były włączone. I ja tam w sumie się zapytałem was, czy chcecie jakąś kontynuację serii Borysa, czy chcecie jakąś nową. I tam komentarze nie były włączone. O nie. No i coś tam mi nie pasowało, ale nie wiem. Jak tak oglądałem sobie, to takie coś mi tam nie pasowało, więc go usunąłem. Więc no, na początku będziemy chyba w to grać, a później dopiero przejdziemy na jakąś inną grę. Teraz będzie trochę dłuższy niż tamten. Tamten trwał chyba 8 minut, z tego co mi się wydaje. Nie pamiętam już. I w ogóle miał chyba być wczoraj, ale nie nagrałem, bo nie miałem czasu. Nie. O nie, spadłem. Dobra, lecimy. Tyn, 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 tyn. Dobra. Może pójdziemy na Brookhaven, nie wiem. Czy tam zobaczymy. O no nie, no spadłem. Dobra, pójdźmy na jakąś inną grę. Dobra, jesteśmy już na Brookhaven, nie wnikajcie na skina, nie wiedziałem, jakiego zrobić. Co tu pisze? Co oni tu piszą w ogóle? Aha. Co tu jakiś remont? Dobra, nieważne. Dobra. Co możemy tu robić? Albo przebierzmy się i <laughs> będziemy się komuś wkradać. Dobra, najpierw zróbmy się mali. Tutaj ściągamy wszystko. Dobra. A niech będzie to. Dajmy jeszcze to. Tutaj musimy wpisać. Cyk. O dobra, to. Dobra, już. Sorry, że w ogóle zatrzymałem, ale no musiałem po prostu, no i dobra. Chyba taki może być. Dobra, nieważne. No wiem, że to nie jest do końca taki czarny, ale no. Tylko skórę zmienimy. Gdzie ja wchodzę? Dobra, albo zróbmy tutaj. Musimy wpisać.
O Boże, gdzie? Dobra. O, dobra. Lepiej? Bo muszę to ściągnąć. O! Dobra. Niech będzie tak. Wejdź. Idźmy do jakiegoś domu. A wiem, na przykład tego. Tylko najpierw trzeba się przygotować. A jak? O nie. Dobra, nieważne. <clears throat> Jestem chory. No mówiłem, że mam tą chrypkę. No więc no. Sorry. Dobra. No gdzie jest ten? Bomba, bomba, tu jest. Idziemy. Ale śmiesznie biegam. O nie, ona tu jest, dobra. O nie, ona mnie idzie zbanować, widzowie. Widzowie, ona mnie idzie zbanować, pomocy. Idziemy na jej ogród. Uciekaj. Goni mnie, goni mnie, widzowie. Ona mnie goni. Dobra, nie znajdzie mnie tu. No goni mnie. To głód. Pomocy, goni mnie, goni mnie. Uciekam, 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 póki czas, bo w drogę trzeba iść. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tam jest, widzę ją, widzę ją. Tu cię mam. Dobra, nieważne. Tam stoi. Ki, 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 ki. Kurde, weszła do domu. No to nie wiem, co ja zrobię. A tu w ogóle jest safe? Zobaczmy. A chyba na dole jest. Ale nie. Szuk. Ona tam stoi. Muszę tu wejść jakoś. Dobra, nie ma mnie tu. Nie, nie ma. Dobra, no gdzie ona jest? Znikła. Dobra. Dobra. To co? Włazimy tam, tam, tam.
A, gdzie ja postawiłem pomocy? Dobra, ujawnijmy się jej. Ile to trwa? 6 minut. Dobra, 6 minut. Nie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? A, jest tu! Pomocy! Dawaj, biegnij! Nie goni mnie. Nie goni mnie. Okej, okej, jest tu! Tam była. Ej, dzięki za drabinkę. Ej, bo ona mi pomaga. Nie no, usunęła. No dawaj, no co mi zrobisz? Nie, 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 nie. Dobra, bo ona mogła na mnie kliknąć. Że ona mogła kliknąć. O nie, ona teraz może mieć na mnie kliknięte i dlatego tu czai. No to dobra, ja sobie wejdę. Dobra, wejdę na chwilę i wyjdę. Dobra. Nie, bo ja mam laga. Dawaj, no. Klikniesz? Klikniesz? Cyk. Daj, no zrobisz mi coś. Wiedziałem. Nie no. Tutaj nie ma co się. No dawaj, no. Nie, ona teraz mogła kliknąć. Nie, udawajmy, że ja sobie niby gdzieś idę, co nie. Co ty? Nie wiem, jakiś bambik. Znaczy. <laughs> No co jest, no? Dobra. Ja tu nie wiem, gdzie jest safe. Dobra, szukam gdzieś indziej. O nie, ono tu dalej kampi. Halo, gdzie są w ogóle gracze Brookhaven? Tu jest jakaś bakonka. A ktoś nie ma nic do bakonków. Op. O kurde! Bro! Co to jest za skin? Skinton! On po pomocy! Widzowie, widzowie, ratujcie mnie! Co jest? Czysty skill, panowie! Czysty skill, panowie! Nie, o kurde! Kazachstanu ugryzł! Kurde no! A, skąd ona wiedziała? O ty! Duzi! Rośnic. Dobra, ja mam pomysł. O kurde, jak ona się tu zrespiła! Ona się zrespiła nagle, co jest? Ona jest jakoś. Cicho, ja idę tu. Nie widziałaś?
<laughs> Pomocy, pomocy, pomocy! <laughs> Co tu się dzieje, widzowie? Pomocy, ja idę do sejfu. Będę tu stał. Sorry, ale mnie to bawi, no. Co tu się dzieje? Dobra, zaraz kończymy. Co jest? Wzięła mnie! Nie, nie, dobrze, dobrze, tak, weź mnie, weź mnie. Tak masz to wyglądać, nara. Od zawsze. Od zawsze się, od zawsze. Dobra, lecimy, lecimy. Bomba. Nie ma bomby. Siadaj. To! A, jak ona na mnie nie klikła. Chyba że jest początkującą na komputerze. Się nie dziwię, ale no co ty biegasz w ruch? Jestem szybszy. No ja uciekam. Tutaj jest borderowa, dobra. Siema. Nie, nie. Siema, mordo. Uciekaj, ona tu jest. Uciekaj, mordo. Ona tu jest. Siema, mordo, siema. Dawaj, obrabujemy jej safe. Brawo. Dawaj, masz bombę? Ja mam. O kurde, <laughs> nie tu postawiłem. Jest, brawo. Dawaj, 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 dawaj. Uciekaj, uciekaj, mordo. Nie ma jej. Uciekamy, uciekamy. Uciekamy, teleportujemy się. Dobra, więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę. Subskrypcję z dzwoneczkiem, jeśli chcecie jeszcze dzisiaj albo jutro film. Znaczy, nie zmuszam, ale no. Dobra, dzisiaj może się jeszcze pojawić, ale nie wiem. Dobra. Nie.